Witam, ja jestem Knitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Tibia.
A i gdzie ty jesteś?
A ty? Czekaj, cię w VIP-ach nie mam.
Nie ja.
Ja stoję tutaj na klatce schodowej.
Gdzie?
Czy na klatce wychodkowej.
Gdzie?
Na środku w mieście.
Jakiś ciul mnie blokuje.
To czekaj, stój.
Nie widzę cię.
No. <laughs> Idę.
<laughs> Wiem, że to ty. Panteon. Invite to me party me. Invite. Set out mount. Copy name. Nie.
Przyjąłeś?
Attack, message, ignore, join, join. Jestem w party.
A jak się robiło, żeby było ten później share exp? Jak żeś to włączył kiedyś?
Na siebie pisnij.
O.
Jestem mądrzejszy.
Okej, dzięki. Dobra, czekaj, to teraz zobaczmy to, co nam mówił Waldanist.
<laughs> Nieważne.
Owce, owce. Tu chyba będą świnki i owce.
Co? Czego nic nie mówiłeś, że mamy Chyba, że masz inne zamiary co do owiec.
<laughs>
Sheep! Sheep! Pigu, pigu, pigu. Wiesz, co się z owcami robi?
Wiem.
A zdechnij to, to cię zabije.
Teraz sheepa zabiję.
Mam mięczo. Mięczo mam. Ten pik jest mój.
To jest czaj, gdzie to sprzedać.
Nie wiem, ja bym to wpierdolił.
Ja też, ale wolę sprzedać.
Haha, nifing nie zleciłeś.
Dobra, mam już 6 jeszcze. Troszkę uniosę.
Ja mam 7.
Dalej mam dylemat, czy być druidem, czy knightem.
Tamta moja, tamta moja. Moja, no jestem kobietą.
Idź sobie tam masz.
Świnko, żebyś dech.
Ze świnki mi 4 wypadło.
A,
Nothing, kurde.
nothing.
Kobiety to mają lepiej. Dobra, idę znaleźć, gdzie to sprzedać.
Ranisz. Romeo, ach, Romeo. Czemu ty jesteś Romeo? Prześladuje mnie to teraz.
Druid Shadow Make. No. Czekaj, spróbuję, zapytam Toma, czy on skupuje takie rzeczy. Hi. Dobra.
Mogę wyjebać łopatę?
Radę. On mnie o misję jakieś pyta.
Sprzedaj mu tubę.
Nie mogę, on po prostu chce misję.
Sprzedaj mu tubę. Daj mu w pysk, daj mu w pysk. Właśnie. Nie mówiłem ci tego jeszcze. Jak wracałem od ciebie, szedłem sobie tam koło Natalii.
A teraz mi tego nie opowiadaj.
Czemu?
To nie jest ciekawe.
Będzie ciekawe na film.
Czekaj, jakieś nowe misje tu przyjąłem. Chodź, przyjmiesz też.
Oj, pojebało cię. Tu są trzy mięsa, weź sobie. Ja się wstydzę. Ja nie mam miejsca, jest za ciężkie.
It's a simple question.
Jak są?
Do you want those boots? No, nie mam.
Jej! Nie, skoro tak. Ja bym dał jest. Like nothing. Perseusz Panteon, jakiś tam drugi Panteon.
Aj.
Coś. Gdzie mam iść? Hałapało. Gdzieś ty jest?
Czekaj, bo coś poprałem.
No właśnie, wiem tylko gdzie.
U Toma. Tam, gdzie zdechłe szczury leżą. <laughs> I spoprałem misję.
Ej. Bo...
Czekaj, question. Run like a... Leave the oil not east into the forest to find the wolf den that Tom told you about. Hopefully you will find the to take some letter from him. Skąd my weźmiemy ten nóż do diabła?
Weź to sobie. Ten worek, on jest ważny.
Co? Masz coś?
To nie, ale ten worek weź.
O! To czekaj, na razie.
Bo tak go no...
To mięso do niego schowam. A co, chcesz zrobić, żebym zrobił chlebek?
Przydałoby się, bo w sumie ja nie mam miejsca na niego. Na ten worek. Dlaczego mi mięso schowało?
A wiesz, gdzie jest młyn?
Nie.
A ja chyba wiem. Poczekaj, znajdę młyn.
Nie wiem, ten dom jest najebany.
Nie.
Jak to nie?
Nie wiem, gdzie jest... Gdzie? Czekaj, tu jest młyn chyba.
A.
Młynka szukam.
A nie niżej?
To może niżej. No niżej. Ale to jest kot. Ej, czekaj, co on sprzedaje?
Klot.
To trade. The backpack, bag, fishing. <gasps> Fishing rod!
A tu jest jeszcze jedno zboże, przynajmniej jedno.
A tu jest kosa za 12 zł jest kosa do kupienia.
O, tu jest... To kupuj.
Już tak ktoś wykosił, to się nie opłaca. Ej, znajdź młyn i...
Ej, tam jest 13... Tam jest... Nie wiem, chodź, to jest 13 zboża.
Gdzie?
No chodź. W środku budynku znowu.
Ale te wiadra mi tu dużo ważą.
No ja to... Wyrzuć.
No jedno mogę wyrzucić. O, jest młyn.
Znalazłem młyn. To było głupie.
Nie uniosę tego.
Ej, patrz. No. Nie, kot nam ukradnie, zabij go. Ej, zamknij się. A mogliśmy nagrywać Borderlands, ale nie, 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 nie będziemy nagrywać Borderlands, bo to głupia gra.
Co ty pieprzysz?
Nie wiem. Się najebałem.
Gdzieś ty tam poszedł?
Gaszę piecyki. Cześć. Masz Boże, masz chleb, masz żarcie, masz niam, niam, niam.
Czekaj, czekaj.
Miau! Miau, miau, miau. Wypuść mnie. No wpuśćcie mnie do cholery.
Jak to fishing rod?
Co to jest?
Czekaj, muszę gdzieś zbiornik z wodą dorwać. Idę tu pod wodę.
A ile ona kosztuje?
Woda!
Ile ona kosztuje?
Wędka, ten. Wędka kosztuje 150.
<clears throat>
Weź, bo się zlałem. <laughs>
A już byłem gotowy ci pożyczyć 15.
Nie, ja sobie to jakoś uzbieram. Inni by kupili broń, ja sobie kupię.
Dobra, powiem to.
Oj, dobra, jeszcze wiem, co zrobimy.
Będziesz napierdzielał wędkę.
Tylko wiesz co? Będzie problem.
Haha, dopiero teraz.
Chwila, on kazał przynieść skórę z tych?
Bo...
Ej, właśnie ty tą misję przyjąłeś też, czy nie?
Co? Nie wiem. Nie, w ogóle nie czytałem. Coś. Wolf Letter, Akim, Woko, nie.
A pisałeś jest? Tam?
No.
Bo on jakiś pisał, czy masz buty. Ja napisałem jest, a nie mam. Ej, tu niego się sprzedaje mięso.
U kogo?
U tego tutaj. Bo się ogłasza, że kupuje i sprzedaje jedzenie.
Może Tom? Czy...
Nie, ten tutaj gość. To weź pójdź po to mity.
Ale fajna broda, kup mi taką. Hej!
Prawda.
Trady!
Zobacz, po ile tam mięso chodzi.
Dobra. Bread. Czyli sell.
Ej, bo stopera nie włączyłem.
Meat. Dwa go... Trudno. 24 golda zyskamy na tym. Sprzedawać?
Za jedno?
Nie. Za wszystkie.
A to sprzedawaj.
Czekaj. 15, 40.
Zapuść.
15:38, 15:40.
Misiaku, łapaj kasiura.
A to opłaca ci się?
Dofinansuję twoją wędkę. <laughs> O, jak głupi. Dlaczego ja to robię? Bierz tą kasę, bo zaraz mnie coś... Tam małpa na plecach mi podpowiada, żebym ci więcej nic nie dawał. Przecież to jest...
Czekaj, a można u niego sprzedać chleb?
A masz?
Zaraz będzie. Czyli jest ham. 8 golda ham. Wow.
Nie mam.
Chlebek 3 golda, to się nie opłaca.
Czekaj, idę coś zajebać.
Cheese. Ej, ser, chodź zbieramy ser.
Skąd?
No, jak skąd?
Nie wiem.
Ej, ja bym teraz nawet mógł kupić macę czy coś.
Po co?
Żeby mieć dużo większy damage.
No ale to... Nie wiem, jak wolisz.
Chodź, weźmiesz chlebek, bo ja nie udźwignę.
No. Gdzie jest?
Poczekaj, piecyk trzeba znaleźć.
No tam był w młynie na górze.
Kurde, to chodź, gdzie w młynie? Tu na wprost do góry, czy...
Tam w młynie.
A tu chyba też był.
Tylko na... Nie wiem, jak znajdziesz, to powiedz.
Okej. Albo i nie. Ile tu zboża!
W młynie po schodach. Serio?
No, jest takie całe wyrzucone zbożem.
Poniesiesz to, czy mam iść?
Nie, nie opłaca się, bo to za długo się, lepiej już mięso zbierać, bo za długo się tu po prostu, wiesz, przerabia wszystko. Trzeba...
Jak przecież za długo przerabia? Jak się to przerabia?
No bo najpierw musisz to zmielić, to dojść jest szybko, ale później ten... Czekaj, ja też troszeczkę, albo nie, nie biorę. Później musisz to namoczyć w wodzie i później jeszcze upiec.
Zajebał kota.
O kurde, znowu się pomieszałem. Wiesz co? Może nagramy... <laughs> Włączę nagrywanie, jak zaczniemy robić misję. A jak się bawimy i zbieramy kasę, to wyłączę.
To wyłącz. To ja ci teraz opowiem.
Dobra, to przerywamy i zaczynamy, jak zaczniemy robić misję.
Znaczy nie piekę jeszcze chleba w Tibii. Oj. Już za szybki byłem. Dla ciebie o 69. Miałem 6 ciasta i 9. Trolololo, traktor jedzie, traktor jedzie, traktor jedzie, piekę chleb, traktor jedzie, piekę chleb, traktor jedzie, traktor jedzie, jedzie, traktor, jedzie, traktor.
A ja sprzedam ten chleb, co ja mam.
No tak, tak. Uhu, traktor! <laughs> Uhu, mieszkam na wsi, mieszkam na wsi, hej, hej, hej.
Mam chleb. I stukery. O nie, nie jest stukery.
Ja, kupuje się chleb tak drogo, a sprzedaje się tak tanio. Po jeden jest.
Za ile się go kupuje?
Ile on waży?
To będę...
Ło, za ciężki jest, żeby go... Chociaż tak połowę sobie sprzedam. Tak z 10. Teraz ile waży?
A po co ci reszta?
40. Zostawię resztę. Chociaż...
Ja sprzedam. Ja sprzedam cały.
Nie, sprzedam wszystko.
Sprzedam cały za 15. 45 by było. Fajnie. Szlak. There is no way.
Dobra, mam 108.
Golda?
No.
Wędka ile kosztuje?
150. Wiesz co? Ja ci powiem, że przydałby się jak najszybciej z tego roka jednak wyjść. Bo później już mamy depo i możemy sobie przedmioty chować, a teraz się tak męczymy.
Teraz wiem, o co chodzi z tym depo.
<laughs>
Znaczy w sensie, że nazwa, nie? Depozyt. Hi, traveler!
A zobacz tam jeszcze po ile jakie żarcie jest.
Haha!
O, buty znalazłem.
Trade! Po ile znaczy sprzedaż, czy?
No. Co po ile jest?
Tak, chleb. Chleb sprzedajesz po 1 golda. Karot po 1 golda. Ser po 2. Cherry po 1 golda. Egg po 1 golda. Szynkę sprzedajesz po 4 golda. Mięso po 2. Salmon, czyli to jest chyba jakaś ryba. Czekaj, jaka to ryba? Salmon, salmon, salmon. Jaka to jest ryba?
Nie wiem. Salmony.
Nie, salmon to jest... Nie tuńczyk. Jakiś wieprz. Cicho. To jest jakaś ryba. O, gdzie ty jesteś?
Zobaczę, co ta pani sprzedaje. <laughs>
Idę zajebać owce. Oj, idzie do mnie.
O, zbroję! Ale taką gównianą.
Ten sukinsyn ma całą kasę.
Można u niej sprzedać fajnie.
Co chcesz mi sprzedać?
Platę shield, a to z minusów leci. Dobra. To ja lecę rżnąć te. Właśnie po ile się serce